Towarzystwo Przyjaciół Dzieci jak co roku zaprasza do udziału w zimowisku. Impreza odbędzie się w Zakopanem.
Ja jak każdego roku zapraszam na ferie z Towarzystwem Przyjaciół Dzieci. My już od 10 lat robimy zawsze wyjazd do Zakopanego. Zapraszam do pensjonatu u Franka, który z pięknym widokiem na Giewont. Robimy to, mówię, jak powiedziałam, od 10 lat, ponieważ ciągle mamy chętnych, mamy tam już jakby taką tradycję, mamy bardzo ciekawy program i dlatego mogę z całą taką pewnością siebie zaprosić, że wszystkie dzieci będą zadowolone. Od najmłodszego, najmłodsi uczestnicy, którzy z nami jadą, to są dzieci, które dopiero rozpoczynają naukę szkolną, dzieci siedmioletnie. Mamy oczywiście dobór grup wychowawców w zależności od wieku dzieci. Pani, która się zajmuje wczesnoszkolnym wychowaniem, ma grupę najmłodszą, pan, który jest od młodzieży, ma grupę młodzieżową. Mamy oczywiście również grupę jakby środkową. Każdy dzień jest wypełniony tak, żeby dzieci się nie nudziły, a jednocześnie, żeby mogły odpocząć.
No właśnie, wspomnijmy parę słów na temat tego programu, jak się nie nudzić.
Jak się nie nudzić, to zależy wszystko oczywiście, jakie mamy dzieci i wychowawców, to mamy jakby stałą kadrę, bo mamy stałych swoich, którzy z nami bywalców, którzy z nami jeżdżą każdego roku, więc musimy tak modyfikować program, żeby było również dla tych nowych i również dla tych stałych bywalców. Wiadomo, że zawsze rozpoczynamy od wycieczki o Zakopanem. Mamy taką objazdówkę, gdzie pokazujemy najważniejsze miejsca. Rozpoczynamy od Jaszczurówki, podjeżdżamy pod Wielką Krokiew, podchodzimy pod skocznię, wjeżdżamy potem na Gubałówkę, przechodzimy po Krupówkach, zwiedzamy stary cmentarz, jeżeli są zainteresowani, wszystkie Krzeptówki oczywiście, wszystkie najważniejsze punkty Zakopanego. Potem oprócz tego, jak wjeżdżamy na Gubałówkę, co prawda nie robimy zdjęcia z misiem białym, ale zawsze z panoramą na Tatry, bo naprawdę widoki są piękne. Nie wiemy, czy będzie śnieg, czy nie, bo teraz aura jest różna, natomiast zawsze wychodzi z Gubałówki bardzo ładne zdjęcie. Również naszym takim stałym punktem programu jest kulik. Albo na płozach, albo na kołach. Każdego roku mamy kulik wieczorny, połączony potem z pieczeniem kiełbasek, z pochodniami, ze śpiewem. Też taki stały element Zakopanego. I również naszym takim stałym punktem jest zawsze wizyta na termach. Byliśmy w termach Chochołowskich, byliśmy na Antałówce, byliśmy w Białce Tatrzańskiej, w Bukowinie. Co roku, żeby właśnie się nie nudziło, żeby było aktualnie. Więc dobieramy program w zależności od dzieci i również takie dobieramy termy. No i oczywiście oprócz takich tych trzech stałych elementów, jakie tylko konkursy, zabawy, gry. Tutaj właśnie jak gdyby wykorzystujemy kreatywność dzieci. W tamtym roku mieliśmy taką dziewczynę, która wiedziała wszystko o Harrym Potterze. Był wspaniały konkurs o Harrym Potterze. Zależy, chcą się dzieci uczyć tańca, to tańczymy. Mamy stałe punkty programu, a oprócz tego takie właśnie innowacyjne w zależności od grupy. Także zapraszam serdecznie do Zakopanego z TPD.
Zachęcamy do udziału wszystkich chętnych. Są jeszcze wolne miejsca na tegoroczne ferie z Towarzystwem Przyjaciół Dzieci.